Dzisiejszy odcinek jest 10 na 10. Tak sobie nazwałem dzisiejszy odcinek i w ogóle szaleństwo, szczerze powiedziawszy, mam zaplanowane, ale nie ma poddawania się, nie ma kombinatoryki. Idziemy do przodu własną ścieżką. Powinienem sobie nazwać dzisiejszy odcinek Wygraj ze sobą i nie być głupi i nie bądź głupi. Ostatnia rzecz, jaka mi została do wyrwania, szczerze powiedziawszy, jest rodzina. No i mam nadzieję, że wy wiecie, nie? Bez żadnego mówienia, że nie ma sensu tam o być głupim. Wiecie w ogóle, o ile bardziej ja bym chciał normalną relację, o ile w ogóle bardziej by była znacząca dla rzeczywistości normalna relacja. Więc rzeczą, jaką zerwę, jest właśnie ten negatywny kręciołek. I ktoś do mnie, no dobra, no to co z negatywnymi emocjami? Negatywne emocje nie istnieją, przykro mi. Negatywne emocje po prostu nie istnieją. I tyle, nieważne. Ja na pewno nie. Witajcie na moim kanale. Witajcie w trójce w ogóle. Co się dzisiaj dzieje? Ja nawet nie wiem, szczerze powiedziawszy. W ogóle pełny chaos. I tyle. Dobra, co z negatywnymi emocjami? Ja stawiam ścianę. Ja mam ścianę, nieważne. Ja w ogóle nie schodzę z ściany, nie ma mowy na negatywne emocje. Wszystko, co nie rzeczywistości nie istnieje i w ogóle pozytywny humor, dobry, dobry nastrój. Nagrywamy kolejny odcinek. Dzisiaj odcinek mniej więcej napisałem: ja wolę mieć tam przyjaciela, co jest ciekawą częścią tak naprawdę rzeczywistości. Bo w ogóle nie wiem, czy oglądaliście ostatni odcinek, ale strasznie, strasznie się skupiłem na tym edytorze tak naprawdę. W sensie, jakbyśmy faktycznie uznali, nie, że charakter jest czymś, co można wytworzyć i że są części, które się montuje albo się których nie montuje i że rzeczywistość stara się przechwycić twój charakter i trzeba, wiesz, uznać, które części w ogóle nie powinny być w tym charakterze, a później gdzieś tam w spokoju sobie przemyśleć w ogóle całą sytuację i uznać, no dobra, ta część nie, ta część nie, ta część też nie i mieć swój własny charakter. I ogólnie siedzę w tym edytorze bardzo strasznie, szczerze powiedziawszy. Ja w ogóle aktualnie w życiu staram się skleić taki swój charakter, żeby się czuć dobrze ze sobą. Dopóki się nie czuję dobrze ze sobą, autentycznie kleję część. Ja nie mogę po prostu czuć tej negatywnej emocji, ja nie mogę czuć tego stresu, nie może być, że powiedziałem zdanie, które mi nie pasuje, nie może być słowa, które mi nie pasuje, bo inaczej wewnętrznie jest ten takie coś, co absolutnie staram się zwolnić, absolutnie staram się w ogóle pozbyć, nie zostawić ze sobą, w ogóle nie wracać. I jakby ktoś mi powiedział, że faktycznie, nie, wystarczy się skupić na chwilę i uznać, że wystarczy się skupić na chwilę i można sobie wytworzyć własny charakter. Jedyne, co jest potrzebne, to jest te pół momentu spokoju, te pół momentu w ogóle oddechu, nie? Więc słuchajcie, bo akurat ważne. Dzisiejszy odcinek jest walką z negatywnymi częściami. Ja mam na dzisiaj w ogóle zamówienie bardzo dziwne. Smutek, depresja, nie wiem, inne negatywne emocje, ale w ogóle nie mam mowy. Ja skreśliłem tego klienta w ogóle z listy jakiejkolwiek i się nie przejmuję, no bo ja nie będę wam budował negatywnego świata, czaicie? Jakby zrozumcie, że tak naprawdę świat, nie? Ograniczenie twojego umysłu w pewnym sensie. To są po prostu jakieś tam filary, jakieś tam osoby, które, wiesz, w pewien sposób zamykają ci rzeczywistość i po prostu ja nie będę zamykał komuś negatywnie rzeczywistości, kiedy rzeczywistość jest piękna tak naprawdę, nie? Gdzieś tam. Ogólnie no, ja tego po prostu nie zbuduję, nie? Ja i tak tego nie zrobię. Fajne, fajne części po prostu. Nie ma mowy po prostu, nie ma mowy. Skupmy się na czymś pozytywnym, na czymkolwiek w ogóle pozytywnym, na tym, hej, przeżyłem, nie?
Hej, nieważne. Hej, miałem się bardziej starać. Ludzie się po prostu starają strasznie wejść do pewnego budynku, który zbudowałem w swojej głowie, ale słuchajcie, o czym my rozmawiamy? Drzwi są zamknięte, ludzie w środku nie istnieją, pieniędzy nie ma, więc tak naprawdę o czym wy chcecie ze mną rozmawiać? Nie ma rozmowy tak naprawdę. Te drzwi nie mają klucza. No ale dobra, strasznie się cieszę, bo dostałem strasznie fajne kwiaty od rzeczywistości i w ogóle strasznie fajne pytania i w końcu mam w ogóle coś ciekawego do pisania. Niektóre pytania, które zadajecie, są autentycznie dla mnie za trudne. Mam nadzieję, że ktoś mądrzejszy ode mnie będzie odpowiadał na niektóre te kwestie, bo niektórych zakończeń nie jestem pewien. Ale ogólnie, jak ja myślę nad jakąkolwiek decyzją w swoim życiu, mam takie, no dobra, po co mi to? To po pierwsze, po drugie, do czego to doprowadzi? A po trzecie, daleka przyszłość od tego momentu. I ja autentycznie wszystkie te części sobie analizuję i sprawdzam w ogóle, nie? Najciekawszą w ogóle sprawą, którą odkryłem, autentycznie odkryłem niedawno, jest pewien element. I ten pewien element nazywa się dzieleniem się czymś z kimś. I w sensie, czajcie, jak się nie wyprodukuje negatywnego elementu, to ten negatywny element nie będzie później rozpowszechniony. Magia. Ja wiem, że magia, ale w ogóle nie zdawałem sobie z tego sprawy, nie? Jak ja nie pójdę do swoich znajomych z czymś tam, coś tam nie będzie istnieć. Genialne. Ja jestem za tym, żeby coś tam nie istniało. I chuj, nie, niech się dzieje. Zdałem sobie sprawę, że większość ludzi chodzi na smutne filmy. Autentycznie chciałem pójść na ciekawy film. Wszystkie filmy, wszystkie, może nie wszystkie, ale większość filmów, które puszczają aktualnie w kinie, jest negatywne. Jest w ogóle, nie wiem, jakieś takie obtuczone, otuczone depresją. Słuchajcie, ja się nie dziwię, że ludzie wychodzą z filmów, albo że ludzie chcą zmienić w ogóle, nie wiem tak naprawdę, jak działa ta cała zasada kina, ale no nie dajcie się na nudne filmy. W ogóle nie to, że one są smutne, też są nudne. Właśnie najgorsze jest to, że tam jest nuda. Nuda. Po co coś takiego oglądać, nie? W ogóle przecież oni autentycznie tam nie mają co robić. Autentycznie tam jest smutek. Autentycznie tam jest nuda. Bez sensu, bez sensu. W ogóle tam jest zakończenie bez sensu, nie? I wiecie, ta część taka, takie, może hej, może bym sobie popsuł humor i poszedł na nudny i smutny film. No nie, nie, czajcie, nie idźcie, nie chodźcie na smutne filmy. Słuchajcie, ja w moich filmach mam kosmos, wiecie, jakieś tam sportowe auta, w ogóle wzium, w ogóle nie wiem, cokolwiek, budowanie swojego własnego charakteru, bogowie, ładna pogoda, gdziekolwiek nie idę. I wiecie, i na ten smutek, co jest za rogiem, po prostu mam takie nie ma opcji, nie ma. Nauczyłem się zamykać smutek. Matematycznie, mam takie fajne zdanie napisane. Matematycznie sobie obliczyłem, że smutek nie ma sensu, czajcie? Matematycznie, autentycznie odkryłem wzór i w tym wzorze jest, mam napisane na samym środku w ogóle, że matematycznie się nie opłaca być smutnym. Więc co z tą negatywną emocją? No właśnie, co z tą negatywną emocją? Prześwietne pytanie, jeszcze nie wymyśliłem odpowiedzi. Autentycznie mi się po prostu wydaje, że oni tego nie mają. Kreatywność, w ogóle nie wiem, pasja, cokolwiek tak naprawdę, nie? Autentycznie ściana, nieważne ściana. W tych wszystkich przemyśleniach, jakie w ogóle miałem w trakcie pisania wszystkiego, w tych wszystkich przemyśleniach spadła na mnie leniwa szmata. Autentycznie zapomniałem się nią przejmować. Po pierwsze. Po drugie, autentycznie nie mam zamiaru sobie jej tłumaczyć. Bo to jest takie, czajcie, hej, przyszłam być leniwa. No dobra, spadaj, nie? Nie ma opcji, po pierwsze. Po drugie, ja nie wierzę w dawanie jej czegokolwiek, czajcie? Ja rozumiem, że powód w ogóle jaki powód? Nie ma opcji. Ta część jest do zerwania, czajcie? To takie, hej, muszę jakoś zapłacić za mój dobry humor. Nie ma opcji, nie? W ogóle nie wiem, czym jest coś takiego, ale nie zgadzam się, czajcie? Nie ma ceny. Nie ma ceny, po prostu nie ma ceny. Więc takie, hej, muszę zapłacić za cokolwiek, co w życiu chcę. Albo, czajcie, autentycznie ona się nauczyła siadać na Na najlepszej drodze po prostu. I tak naprawdę gdzieś to mam. I tak tędy nie przejdę. Zdecydowanie więcej satysfakcji sprawia mi pójście jakkolwiek tak, żeby w ogóle o niej zapomnieć. Nie ma tego czynniku, cześć? Nie ma elementu. Niech się dzieje. Niech się dzieje w ogóle. Nie ma mowy, ja nie będę udawał. Ja nie będę udawał. Wszystko się teraz obmywa wokół takiego jednego punktu na tej skali rzeczywistości, jaką jest, bo ja autentycznie mam szansę. Czajcie? Autentycznie jest szansa. Nie to, że jest szansa, rzeczywistość buduje to drzewo nadziei z jakiegoś powodu. Nie wiem z jakiego powodu, nie? Ja wiem, że ja się sprawdzę. Słuchajcie, jakkolwiek rzeczywistość nie będzie wyglądała, nie, nawet jak nie wiem, błąd do potęgi sześciennej. Nie ma opcji, że ja przegram, czajcie? Nie ma, nawet nie, że przegram, tylko ja nigdy bym nie wybrał porażki. Ja bym nigdy nie zrobił niczego głupiego, bo ja nie po to mam trójkę. Ja nie po to w ogóle z chłopakami jeżdżę, też jeżdżę, nawet nie jeżdżę, tylko latam tym UFO. Ja nie po to w ogóle, wiecie, zacząłem ten kanał kręcić, nie? Mi się wydaje, że ktoś na niebie napisał, że hej, i tak go oszukamy, a najlepszy jest wszystkim fakt, że nie da się mnie oszukać. Nie da się mnie oszukać. Strasznie starałem się wpisać ten błąd na, nie wiem, poszustny w ogóle etap rzeczywistości, ale autentycznie jestem lepszy od nich. No bo po prostu, wiecie, największa zagadka z tym wszystkim jest fakt, że trójka ma w końcu trójka w końcu, może przesadziłem. Trójka ma dobrego zawodnika. Ja na pewno nie przegram i coś jeszcze miałem tu zamontowanego. A, i fakt, że nauczyłem się z siebie zrzucać ich, zrzucać w ogóle rzeczywistość. Kiedyś miałem taką cudowną część jeszcze w tym wszystkim, jaką jest wyjście z pralki. Hej, dobra, poza tymi kątami wiem, że mam rację, nie? Albo hej, poza tymi kątami wiem, że kończy się ich racja. Albo hej, poza tymi kątami cokolwiek, nie? I ja kiedyś po prostu specjalnie szedłem na te kąty i miałem takie, no dobra, no skończyła się pralka, nie? Gratuluję, wszystko jest żartem. I autentycznie nauczyłem się dzięki temu z siebie ich zrzucać. W sensie nie ma, że wiecie. No nie ma, no nie ma, po prostu nie ma. Po prostu niestety nie ma. No nie potrafili tego zdobyć, nie? Nie potrafili tego zdobyć. Więc jedyne, co sobie zamontowałem w tych najgorszych opcjach, jest nie przejmowanie się pralką, nie przejmowanie się mydłem i nie wiem, opieranie się na drzewie nadziei, składanych za naprawdę spore pieniądze. Bo wiecie, ja na końcu swojej drogi, nawet nie na końcu, tylko, znaczy właściwie, no właściwie tak, ja jem posiłek z mięsem w sosie własnym, czajcie? I ten posiłek z mięsem w sosie własnym, no jest jakby całą moją rzeczywistością po prostu. Tu się pojawiają wymówki. Co wy robicie na wymówki? Co? Bo ja mam aktualnie po prostu taką walkę, nie dość, że z zewnętrznym, to jeszcze wewnętrznym i w ogóle wszystkim, co jest, czyli hej, walka z wymówkami. Co jest w ogóle cudowne, bo to są, nie wiem, nie, znaczy bo nie wiem, nie, ale wymówka. Hej, w ogóle nie rób następnego kroku, hej, w ogóle stara prasa, hej, w ogóle cokolwiek. Wymówki tak naprawdę, czaicie? Ja nie piszę już u siebie wymówek. W sensie staram się po prostu wygrać ze sobą, co jest w ogóle przekomiczną tak naprawdę sprawa, nie? Wygrać ze sobą, ale nie wiem, dość mam wymówek po prostu i nie ma wymówek w moim życiu. Więc ja po prostu, jak jest wymówka, idę pracować bardziej, czajcie? Nie ma, że hej, tu jest idealne miejsce na wymówkę, tylko jest, no dobra, mam więcej czasu, idźmy pracować bardziej. W ogóle, czajcie? Mój cel, do którego zmierzam. Dobra, wykonałem to zadanie, za chwilę jest kolejne zadanie. Dobra, z tamtym procesem jeszcze nie jestem w stanie sobie poradzić, za chwilę coś wymyślę. Nie ma po co patrzeć na telefon, bo póki co jestem zajęty. Dobra, wszystko te tamte myśli aktualnie się nie skupiają na te następne zadanie. Krótki oddech, następne zadanie. Analizujesz następne zadanie i układasz, ile czasu ci się wszystko zajmie. Kontrolujesz przy okazji czas.
I zostały ci jeszcze 3 godziny roboty. Tak brzmią bogowie, czajcie? Tak brzmią bogowie. Ten stan, ten flow. Psycholodzy mają nawet nazwę na ten stan. I faktycznie jak życie robi takie flow, to jest mój cel, taki jest mój cel, nie? Chciałbym faktycznie rozbujać swój charakter do tego celu. Po prostu kluczem, wydaje mi się, kluczem do czegokolwiek jest nie znudzić się. Autentycznie wydaje mi się, że kluczem do czegokolwiek jest nie zanudzić się. Jak masz wymówki, jak masz cokolwiek, jeżeli się dzieje coś ciekawego, nie ma wymówek. Jeżeli jest jakiś ciekawy cel, nie ma wymówek. Jak wygrać ze swoją nudą? Co jest w ogóle przecudowne pytanie. Chyba zaczyna się jakaś szkoła, nie? Chyba zaczyna się jakaś szkoła, są książki. Autentycznie mi się wydaje, że w każdym przedmiocie jest coś ciekawego. Autentycznie wydaje mi się, że w każdej książce jest coś ciekawego. Idźcie się uczyć, no. Co macie lepszego do roboty? A bo czajcie, tam była taka kropka. Czemu by z tej kropki nie zrobić rysunku? Czemu by w takim razie już później codziennie czegoś nie rysować? Wiecie, w ogóle cokolwiek tak naprawdę stworzyć od jakiejkolwiek tak naprawdę pasji, nie? I jak człowiek odkrywa rozwijanie swojej własnej pasji, jest w ogóle, no tak powstają hobby. Ja kiedyś przeczytałem cudowne zdanie, że jak masz co najmniej jedno hobby, jesteś w stanie przeżyć każdą katastrofę życiową. Absolutnie wierzę w coś takiego, nie? Absolutnie wierzę w coś takiego. Mnie osobiście nic tak bardziej nie motywuje, jak w pewien sposób przebiłem sobie 2 razy sufit. Czajcie? Czyli nie dość, że faktycznie nie ma co się oszukiwać, ja oparłem swoje życie na serialu Parks and Recreation. Albo w ogóle oglądajcie seriale, włączcie sobie na telefonie grę, grajcie tylko w gry na telefonie, cały dzień spędźcie na telefonie, cokolwiek, streamingi, cokolwiek. Ten serial Parks and Recreation, tam było, że jak wydasz 600 tysięcy, Rosjanie zabierają cię w wycieczkę w kosmos i ja aktualnie miałem 2 rozmowy o kosmosie, czajcie? Dwie firmy, w sensie nie wiem, kiedy dodaję ten filmik, ale zgaduję, że strasznie jestem w ogóle nie wpasowany we wszystko, ale no czajcie, dwie firmy rozmawiające o kosmosie, przecudowne tak naprawdę. Nic mnie bardziej nie motywuje, że w pewnym sensie nagraliśmy całą drogę. Jakby czajcie, jest czarna dziura, my aktualnie jesteśmy w jakimś, nie wiem, złotym punkcie wszechświata, nie? Czajcie, ja aktualnie jedyne, co mogę zrobić, to jest podnieść swoje ręce, nawet nie podnieść, to jest oparcie się na tej nitce rzeczywistości, nie? Że nitce, że hej, może być dobrze, albo nitce, że nie właśnie, nie tylko wiecie, w tym negatywnym punkcie zawsze za mną biegnie te, wiecie, takie hej, rzeczywistość specjalnie coś ułożyła dla ciebie. Nie, czajcie, tu jest ten taki moment w ogóle mówienia sobie nie, no bo nie ma opcji, 100 tysięcy czegokolwiek, nie ma opcji, ja nie chcę 100 tysięcy, czajcie, ja bym wolał po prostu następne drzewo na przykład. Ja bym wolał lepszą rzeczywistość, autentycznie, czajcie? Lepsza rzeczywistość, nie oparta na te części, cokolwiek. Strasznie ostry kąt, nie dać się na ostry kąt, odetchnąć i do przodu. Bo czajcie, w tym wszystkim zaczyna się rodzić agresja. Strasznie mam problemy z agresją. Na przykład, wiecie, ja mam w ogóle taką wersję rzeczywistości, że jeżeli jakakolwiek bójka wynikła w grupie, znaczy, że coś zrobiłem nie tak. Bo w ogóle agresja mi przeszkadza, nie dość, że się nie chce bić, no to jeszcze do czego prowadzą bójki tak naprawdę. Nie wiem, czy mi jest potrzebne coś takiego w przyszłości, nie? Bardzo dalekiej przyszłości. Ale wiecie, taki klucz, nie? Że hej, nie krzycz na nich. To jest taki klucz dorosłości i łap, nie? Proszę bardzo. <laughs> Może coś takiego. Mam kilka przemyśleń. Po pierwsze, nie wierzę w pewne zakończenia niektórych faktów. Po drugie, wiecie, własne przemyślenia. Czajcie, niektóre te wybory, niektóre te decyzje, niektóre te myśli, niektóre cokolwiek, te okienka. Ja nie chcę ich Dla mnie całą magią właśnie rzeczywistości jest, no dobra, na co ty masz ochotę, czajcie? Ja w pewnym sensie siebie wewnętrznie traktuję jakby taką część wewnętrzną, traktuję jako najlepszego przyjaciela. Ja mam takie, no dobra, na co mam ochotę, z czym się tu czujesz dobrze, co robimy dalej, gdzie idzie następny krok? I wiem, że niektórzy sobie rozbijają coś takiego na milion kawałków i w ogóle, ale nuda, więc skupiłem się na tym, wiecie, że skupić się na tej emocji, czucie się dobrze. I kiedy jest ta emocja, czucie się dobrze? Nie da się skopiować czegoś takiego dla drugiej osoby, więc staram się dzisiaj, wiecie, otworzyć pewne okienka i po prostu kombinujcie, tylko się nie dajcie na pułapki rzeczywistości. No, strasznie dużo mówię o tych pułapkach normalnie, aż nie można uwierzyć, że dalej istnieją, nie? Dla mnie to jest jak takie topienie krokodyli, że faktycznie krokodyle ostatnio chcą wyjść, ale to jest takie, jesteście utopieni, jesteście w wodzie i jesteście zamknięci w zoo. Nie wyjdziecie, no bardzo mi przykro mi, nie? I po prostu nie daje się na krokodyle. Po prostu odkryłem, że on boi się tego faceta. Czemu? Czemu się boicie tego faceta? Czemu w ogóle, czemu ludzie tak bardzo nienawidzą mojego szefa? Co się dzieje w ogóle, nie? W tej rzeczywistości? Strach. Czajcie strach? Czajcie, oni chyba mają ten przycisk gdzieś tam włączony i po prostu wszystko się rozbiega o te trzy przyciski. Bo wiecie, oni nie chodzą, te krokodyle tak naprawdę nie chodzą. Nie ma ani jednej osoby, która jedzie na pewniaku w Ferrari czerwonym przez miasto. Nie ma ani jednej takiej osoby. Czemu? Więc pozytywne myśli. Słuchajcie, oprócz tego wszystkiego, biegam codziennie, naprawdę biegam codziennie, niemożliwe. Ale wiecie, jak się lepiej czuję w swoim ciele? Luźniej i w ogóle wszystko. Nie dość, że biegam codziennie, rzeczywistość pisze dziwne rzeczy. No fajnie, pozytywne, bardzo się cieszę. No spoko. Mam na tyle dużo pracy, że nie mam czasu grać w gry, co jest też cudowne, no bo właśnie coś takiego mi się, właśnie coś, do czegoś takiego zmierzam i sobie tak wykańczam te ściany, nie? Że nie ma smutku, ściana, zwolniłem depresję, uśmiech i walka.